Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję TalkBack w telefonie Samsung Galaxy Z Flip 7. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie musimy sobie zjechać w dół i poszukać opcji dostępność. Tutaj szukamy opcji TalkBack, którą możemy włączyć na samej górze. Możemy sobie tutaj zezwolić na tę opcję, czy też nie, w zależności od tego, co byśmy chcieli. Możemy sobie też włączyć skrót na przykład na ekranie, którym będziemy mogli włączać nasz tryb właśnie nie przeszkadza, przepraszam, TalkBack. I możemy w tym samym miejscu wyłączyć sobie ten tryb. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!